Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Lato zbliża się wielkimi krokami. U mnie w zasadzie już jest, mimo że mamy w sumie końcówkę maja jeszcze. No i myślę, że to jest dobry moment, żeby pokazać Wam właśnie takie rzeczy, które lubię nosić latem i które uważam za niezbędne w mojej szafie. No i jak zawsze, jeżeli spodoba Wam się film, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji. No i dajcie mi znać też, co jest Waszym takim niezbędnikiem na lato, bez czego sobie nie wyobrażacie właśnie tej takiej ciepłej pory roku. No jeszcze tak tytułem wstępu, ja jeden taki film na kanale już wrzuciłam, tylko że to było chyba za cztery lata temu. Było Was tutaj dużo, dużo mniej. No i od tego czasu też pewne rzeczy mi się zmieniły. Pierwszą rzeczą, która zmieniła się na pewno, to są buty, bez których nie wyobrażam sobie lata. No i tymi butami od dwóch lat są Birkenstocki. Ja mam je w kolorze czarnym, to jest ten taki klasyczny model, który jest ze skóry. Wydaje mi się, że on nazywa się Arizona, ale nie jestem pewna, nie mam pudełka, więc nie jestem w stanie sprawdzić. Natomiast to jest ten taki klasyczny, klasyczny model Birkenstocków. No i śmieszne trochę dla mnie jest to, że ja przez lata po prostu na te buty reagowałam tak, że one są okropne, że są ortopedyczne, że w ogóle mi się nie podobają, że nigdy nie będę ich nosić. Standardowo, wiadomo. Ale jak to w modzie bywa, nigdy nie mów nigdy, bo jak ja to mówię, nigdy nie wiesz, kiedy zaczniesz to nigdy nosić. Także no właśnie, dwa lata temu stwierdziłam, że chyba mam ochotę wypróbować Birkenstocki. No i zobaczę, żeby zobaczyć po prostu, czy one faktycznie są tak wygodne. I są. To są buty, które odkąd je kupiłam, ja w zasadzie odstawiłam wszystkie inne buty letnie, które miałam. Więc jeżeli się zastanawiacie, czy warto w ogóle inwestować w właśnie w Birkenstocki, to ja uważam, że jak najbardziej warto. Po dwóch latach noszenia, jakby z tej strony one wyglądają tak samo praktycznie jak w dniu, w którym je kupiłam. No wiadomo, że tutaj od noszenia no, trochę się tam brudzi, więc trzeba to wyczyścić raz na jakiś czas. No ja niestety, ale mam tendencję do ścierania pięt we wszystkich butach. No i tutaj <laughs> całkiem nieźle sobie z gumą poradziłam, już tutaj doszłam do korka i eh, nie wiem, czy to da się jakoś naprawić, obawiam się, że może być z tym problem. Na czym to ja skończyłam? Podjechała śmieciarka, <laughs> więc eh, musiałam przerwać. A, mm, no ja starłam te buty tak konkretnie tutaj do korka nawet wręcz. Nie wiem, czy coś da się z tym zrobić, szczerze mówiąc. I no, ta guma ogólnie ona jest gruba, więc Jakby jeżeli nie macie problemu ze ścieraniem pięt, to myślę, że nie będziecie mieć takiego problemu jak ja. Jak już jesteśmy przy akcesoriach, to od razu pokażę Wam drugą rzecz. I to jest coś, co oczywiście myślę, że praktycznie każdy z nas nosi latem, czyli okulary słoneczne. Przy czym, jak widzicie, ja lubię takie okulary słoneczne, które nie do końca są klasyczne. Mam kilka par, to są trzy, które noszę najczęściej. Ja nie lubię kupować okularów, które są drogie, przy czym kupuję okulary w sieciówkach albo te dwie pary, które Wam pokażę tutaj, są też z T K Maxa. No i pierwsza para, którą bardzo lubię, ona jest taka najbardziej klasyczna. Kupiłam je w Top Secret lata, lata, lata temu. Natomiast one, z nimi się nic nie stało. Do tej pory noszę je dość często, przy czym miałam trochę przerwy, bo w pewnym momencie właśnie zaczęłam nosić takie bardziej kolorowe okulary i nie miałam ochoty na takie bardziej klasyczne, ale po te okulary sięgam dość często i naprawdę jakość ich jest no super. Mam je dziesięć lat i wyglądają praktycznie jak nowe. Drugie okulary, które Wam pokażę, już są trochę mniej klasyczne. One są w takim kocim kształcie i to szczególnie w nich lubię. No i mają to, to lustrzane odbicie, które jest różowe. Te okulary kupa-, kupiłam w T K Maxie, myślę, że albo trzy, albo nawet cztery lata temu. One są z Le Specs i Le Specs to jest taka francuska marka, która robi takie okulary, mm, które są na pewno nie w cenach sieciówkowych, tylko wyższych. Nie są to też ceny takie, mm, że tak powiem, okularów od, e, designerów, więc gdzieś tam są po środku. I te okulary są bardzo dobrej jakości. No i trzecie okulary są już takie najbardziej szalone. E, to jest właśnie coś, co ja lubię w okularach słonecznych, bo można kupić okulary, które są właśnie gdzieś tam w sieciówce za nie jakieś super duże pieniądze i jeżeli o nie dbamy w miarę, no to one potrafią też kilka lat posłużyć. Te też kupowałam w Niemczech, więc one muszą mieć co najmniej trzy lata. W T K Maxie, aczkolwiek jest to marka Way, która jest z Australii. I oni mają bardzo fajne okulary, bo takie szalone. Ja mam jeszcze jedną parę, którą kupiłam kiedyś w Nowym Jorku będąc. Wtedy pierwszy raz tą markę poznałam i tamte też, też nie są takimi, wiecie, zwykłymi, klasycznymi okularami. No i to właśnie w nich lubię, bo po prostu czasem zakładam bardzo proste rzeczy. Wystarczy, że założę takie okulary i od razu ta stylizacja, którą noszę, wygląda zupełnie inaczej. Także podoba mi się to, że one są niebieskie, no i że właśnie mają tą, tą taką pomarańczową lustrzankę. No i teraz rozglądam się za nową parą okularów.
No bo właśnie, no nie kupiłam nic od chyba trzech lat minimum i wydaje mi się, że czas na coś nowego, zwłaszcza że w międzyczasie rozpadły mi się dwie pary okularów, które już miałam od też iluś lat. No i mamy trzecią kategorię, w końcu ubrania. I y, ona będzie taka dość szeroka, bo wrzuciłam tutaj ogólnie sukienki. Sukienki lubię nosić przez cały rok, aczkolwiek zdecydowanie częściej sięgam po nie latem, zimą raczej preferuję spódnice. Natomiast sukienki na lato są absolutnie wygodne. Mam ich bardzo dużo. Mam długie sukienki, aczkolwiek tych mam zdecydowanie mniej. To wynika jakby z tego, że jestem dość niska, więc długie sukienki na mnie zazwyczaj są za długie, nie zawsze po prostu chce mi się kupować coś, co muszę później skracać, więc tych długich sukienek mam dużo, dużo mniej. Dużo więcej mam sukienek krótszych. Sukienki po prostu dla mnie to jest coś, co jest bardzo proste, bo to jest jedna rzecz, którą zakładamy. Do tego najczęściej <laughs> Birkenstocki. Do tego mogę się pobawić, żeby zrobić jakąś ciekawszą stylizację okularami, albo torebką, albo biżuterią. No i to są po prostu rzeczy, które latem lubię w sumie najbardziej i um, latem nie lubię gdzieś tam strasznie kombinować. No i zresztą um, mieszkam w tym momencie w takim klimacie, gdzie to lato jest bardzo, bardzo gorące i po prostu no, nie da się na, na, na siebie za, za dużo warstw nałożyć. Raczej człowiek ma ochotę po prostu lepiej chodzić bez niczego, no ale coś na siebie trzeba założyć. No i rzecz numer cztery to jest pojedyncza rzecz tym razem, koszula lniana. Koszuli lnianej nie miałam w swojej szafie do dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli dwa lata temu kupiłam sobie lnianą koszulę. Kupiłam ją sobie dlatego, że jechałam na wakacje do Maroko, gdzie wiedziałam, że będzie gorąco i że będę potrzebować czegoś przewiewnego, a niekoniecznie czegoś, co za bardzo odkrywa jakby. No i stwierdziłam, że spróbuję z koszulą lnianą i zobaczymy. No i to był po prostu zakup roku. Nie wiem, czy znalazł się w moich zakupach roku dwa tysiące dziewiętnastego, ale z perspektywy czasu to był po prostu rewelacyjny zakup. Koszula lniana jest y, absolutnie super na lato, jest przewiewna. Fajne jest w niej to, że wystarczy ją wyprać, powiesić. Wiem, że są dwie szkoły, które prasują len i które nie prasują. Ja nie prasuję, bo uważam, że jakby urokiem lnu jest to, że on jest taki lekko pognieciony. Teraz już jakby trochę technologia jakby produkcji odzieży z lnu jest taka, że on aż tak strasznie się nie gniecie jak kiedyś. No ale wracając do meritum, to koszula lniana jest po prostu absolutnie super na upały.
I sprawdzałam to i w suchym klimacie, i w wilgotnym, czyli właśnie w Maroku, gdzie jest sucho, i w Nowym Jorku, gdzie jest bardzo duża wilgoć i sprawdza się super. Jest fajna noszona sama, jest fajna noszona na na przykład jakąś koszulkę, która jest pod spodem i po prostu jako tylko taka narzutka. I uważam, że jest świetna dla każdego, w sensie mój mąż ma kilka w tym momencie już koszul lnianych i uwielbia je nosić latem i też wcześniej nie <laughs> nosił za bardzo, więc ym, dla każdego ym, koszula lniana jest super. Ja na razie mam jedną, no ale to wynika z tego, że właśnie tą pierwszą kupiłam na próbę, nie wiedziałam, czy będzie mi się to sprawdzać. W zeszłym roku koszulę to była ostatnia rzecz, którą, że tak powiem, bym nosiła, więc wtedy nawet nie myślałam o tym, żeby sobie kupić drugą, ale tego lata myślę o tym, żeby zaopatrzyć się w drugą, albo w jakimś kolorze żywszym, albo jakąś ciemną, jeszcze nie zdecydowałam. I ostatnia kategoria znów będzie bardziej szeroka i to są e, krótkie spodnie. Też jest taka kategoria, gdzie mm, część z Was stwierdzi, no krótkie spodnie oczywiste na lato. Przy czym każdy z nas ma swoje preferencje i ja też swoje preferencje mam. Przede wszystkim spodnie, które noszę, nie są jakieś super krótkie. Mam jedne, które noszę po domu, które są, ale też one nie są jakieś super, super krótkie. Nigdy takich super krótkich spodni nie lubiłam, nawet nie ze względu na to, że miałam jakieś kompleksy czy, czy coś w tym stylu, ale po prostu, nie wiem, jakoś wygodniej mi się chodzi w długich. No i też mam trochę problem, niektóre z Was pewnie <laughs> będą wiedzieć, o czym mówię, że niestety, ale latem potrafią mi się uda trochę ocierać i to jest strasznie bolesne, jeżeli się zapomnę tam posmarować czymś, więc myślę, że też z tego powodu sięgam po takie dłuższe spodnie. Ale ogólnie po prostu uważam, że na mnie przynajmniej, że one wyglądają lepiej niż takie krótkie. Dają większą gamę możliwości, jeżeli chodzi o stylizację, takie bardziej eleganckie, mniej eleganckie. No i ja mam jakby tych spodni mnóstwo i w różnych kolorach. I niektóre właśnie mam takie spodnie z Marks and Spencer, które są białe i które są w kant, które lubię właśnie czasem na wyjścia założyć, bo, bo można z nich zrobić taką całkiem elegancką letnią stylizację. Mam oczywiście mm, krótkie spodnie jeansowe, kupiłam sobie w zeszłym roku, po tym jak musiałam pozbyć się poprzednich i e, bardzo długo szukałam właśnie spodni jeansowych, <laughs> które nie byłyby e, takie bardzo krótkie. Na szczęście w zeszłym roku tak zwane bermudy, czyli takie dłuższe, prawie do kolan spodnie, były dość modne, więc pojawiło się też trochę shortów jeansowych właśnie, które są takie dłuższe. Widzę, że w tym roku w sklepach też są, więc może jakiś inny kolor jeszcze sobie kupię. Mam jakieś tam żółte spodnie, no ogólnie mam tych spodni sporo.
I um, to są takie rzeczy, że jak nie sięgam po sukienkę, to najczęściej sięgam właśnie po krótkie spodnie. To było wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Jeszcze jeden niezbędnik, o którym myślę, że warto wspomnieć, który nie jest y, ubraniem, to jest krem z filtrem. Zrobię tutaj trochę propagandę. Myślę, że w tym poprzednim chyba też o tym mówiłam, ale ja krem z filtrem do twarzy używam w zasadzie przez cały rok. Natomiast latem dokładam do tego jeszcze szminkę z filtrem i oczywiście filtr na ciało i to nawet w mieście. Pamiętajcie o tym, że to jest bardzo ważne latem, żeby chronić swoją skórę i jeżeli chcecie się opalić, to yy, nawet jak się posmarujecie filtrem i tak się opalicie, może to trochę dłużej potrwa, albo są, jest tyle kosmetyków do sztucznej opalenizny, że naprawdę nie trzeba się wystawiać na słońce, także używajcie kremów z filtrem. No i jeżeli chodzi o ten film, to chyba już wszystko. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!